ポーランドはもう大好き。もう助けてもらってありがとうございます。
Oita kara. <laughs> Jestem już w porcie, tylko że pomyliłem godziny. Okazuje się, że to stąd jest o godzinę później niż się spodziewałem. Mój prom. W oddali mój cel dzisiejszej podróży. A tak informacyjnie, jakby Was interesowało, auto do 4 metrów długości, czyli moje się mieści w tym przedziale. 2380 jen kosztuje bilet z jednym kierowcą. Jeśli byłby dodatkowy pasażer, to wtedy za pasażera trzeba jeszcze dopłacić. Mam jeszcze godzinkę niecałą. Tutaj ciekawy obrazek. Począwszy od tego budynku, tam zardzewiałego, który nie wiem czym jest, składnicę ma jakiś materiał pod sobą, do tych statków, które nie wiem, chyba pływają, no w tej chwili nie mają tu wody. O, jest i żuraw japoński. Przystanek autobusowy. Był, ale fetor. No w to błoto raczej nie będę wchodził. No proszę, niespodziewana eksploracja morska nam tutaj wyszła. A co z kolejnymi? No to wyglądają jeszcze takie na chodzie. Proszę, jest jakiś silnik nawet. Jaka szopa. Idziemy tam.
国土交通省からのお願いです。新型コロナウイルス感染症のまん延防止の観点から、混雑した場所への外出や検査を受けていない方の。
Tak, moi drodzy, przed nami góry Unzen. Nadal dymiąca góra. Ona jakiś czas temu nastąpiła sroga erupcja i wtedy uformował się jeden z tych wierzchołków, które tam widzimy w oddali. I związane z tym miejsce będę chciał za chwilę odwiedzić. Dymiąca góra Unzen. Oczywiście na wierzchołek góry Unzen, ten, który dymi, nie można wchodzić, ponieważ jest to aktywny wulkan, który non-stop dymi i grozi wybuchem w każdym momencie. No ale szczyty dookoła są dostępne. Ale jest tu oto miejsce, gdzie zabezpieczone są domy, które zostały zasypane przez popiół albo lub zalane przez lawę. Nie jestem tego jeszcze pewien, zaraz się dowiemy. A tutaj mamy plan całego półwyspu. Bo na takim ujęciu satelitarnym nieźle to wygląda. No to jest właśnie to, o czym mówiłem. Heisei Shinzan w 1990 roku, 17 listopada dokładnie nastąpiła ta erupcja, rozpoczęła się. I kilka... na przestrzeni 5 lat lawa utworzyła dodatkowy właśnie szczyt, który został nazwany Heisei Shinzan. Czyli to ten dymiący dokładnie. Fire Command Car. Jakby go więcej gabloty, chętnie bym go przygarnął. Piękne Isuzu, co? Taka terenóweczka byłaby idealna, nawet byłaby zdziebko niestety za duża, na przykład na drogi, gdzie dzisiaj się poruszałem. Wow, to jest niesamowite. A teraz minąłem i teraz dopiero zauważyłem. Zwróćcie uwagę, tu jest dach domu, który został tutaj po wybuchu tamtej góry zasypany. Wow! To jest nieprawdopodobne. Zwróćcie uwagę, po dach jest zasypany.
O, tam kolejny dach. I tam. A teraz dopiero sobie z tego zdałem sprawę. Tutaj ten czerwony. No ale chodźmy do środka, bo tutaj specjalnie został ten budynek nadbudowany i udostępniony do zwiedzania. To robi nieprawdopodobne wrażenie. W środku dom, który jest zasypany. Wyobrażacie sobie coś takiego? Że nagle wam do połowy dom zasypuje popiołem. Tu antena jeszcze wystaje. Piękny ten dom w ogóle. Jest sugerowana trasa, więc idę sugerowaną w takim razie. Żeby nie było. No, muszę wam powiedzieć, że robi wrażenie. Od kiedy się dowiedziałem o tym miejscu, wiedziałem, że będę musiał je odwiedzić, no i wy razem ze mną. No tutaj jest pokazane, jak lawa sunęła stąd. Zalała, zasypała całą okolicę, później koparkami to usuwali. No i właśnie te niektóre domy zostały zachowane tutaj na pamiątkę. Aha, tutaj jest pokazane, jak wyglądał hall, czyli living room tego domu. Tutaj kolejny pokój, kitchen, kuchnia. Piękny dom, wspaniała architektura, taka jak lubię. I uwaga, coś takiego nagle wam się wysypuje z pokoju. Według informacji tutaj jest 11 domów zachowanych, które zostały w czasie erupcji pogrzebane. Tutaj ludzie rzucają monety. Całkiem sporo. Na kolację by się uzbierało. No powiedzmy, że tutaj góra nadal nadawała się do mieszkania, ale sąsiad miał trochę mniej szczęścia już tutaj, ponieważ jak widzicie jest zasypany cały praktycznie.
Panel elektryczny na dachu. Tutaj rozumiem, że słup też elektryczny, który tak został, jak został zasypany, jeden, drugi. Aha, i tu jest kolejny dom. Ten biały. Wow. Co za klimat. A tu na pierwszym planie jakaś szopka, budynek gospodarczy taki zardzewiały, brązowy też do połowy zasypany. W oddali dach. Tak przyglądając się, zauważyłem, że tu jest jeszcze jeden dom. Zwieńczenie dachu tylko wystaje i prawdopodobnie tak, wygląda na to, że się zawalił po prostu. Dach wystawał i już się zawalił do środka, wpadł. Tamten budynek jest zamknięty, ale tam są jakieś restauracje i tak dalej. Rzućmy okiem jeszcze z tej strony. No tu oczywiście nie dziwi mnie, że mnóstwo szklarni w tym terenie, aż po samo morze, bo wiadomo, powulkaniczna gleba jest mega żyzna. O, tu od tej strony. Jak to wygląda niesamowicie ten budynek. I to słońce takie przebijające przez chmury. Pięknie to wygląda w tym momencie, na tym kadrze. Czyli góra sprawca, wulkan w tle. Tutaj victim, czyli ofiara. I to słońce złowrogie. Podejdźmy tutaj jeszcze dwa kroki. Tak, czyli tak jak mówiłem, tam od drugiej strony widziałem, to jest budynek gospodarczy tu obok. Prawdopodobnie należący do tego właściciela. Zasypany do połowy. Tutaj budynek mieszkalny. <clears throat> Tam była jeszcze sala, gdzie można było film obejrzeć na ten temat i coś w rodzaju wystawy. Jest jeszcze obserwatorium tu na pięterku, więc chodźmy. Tam w oddali gdzieś jest Misumi i archipelag wysp, które zwiedzaliśmy w czasie tej podróży. Przejechałem po kolei przez większość z nich. A oto nasza góra Unzen. Ach, czekałem na ten moment, żeby zobaczyć ją z bliska. Jeszcze to, o czym mówiłem, czyli widzicie tutaj ta okolica, powiedzmy na szerokości paru kilometrów, 3, 4, nie wiem, mniej więcej tutaj u podnóża. Wszędzie tunele, zwróćcie uwagę. A od ulicy praktycznie zaczynają się troszkę za ulicą, aż do podnóża samej góry, czyli dokładnie tutaj, gdzie doszło do najświeższej erupcji. Jeśli się nic nie zmieni, odpukajmy w niemalowane drewno, to jutro ma być wspaniała pogoda, idealna do hasania po górach. To było na tyle na dziś, moi drodzy. Jadę do hotelu powoli, bo już piąta dochodzi.